Dobry wieczór wszystkim oglądającym z Eastleigh, producent wita. Rozpoczynamy. Maleńka przerwa w grze, bo tam Wojtuś odniósł jakieś obrażenia po główkowaniu. Mamy dzisiaj powrót tutaj właśnie biegnącego Wanderslawa, Slawusia naszego, powrót legendy. Na pewno będzie dzisiaj ciekawie. Kapitan Smoku, Golasy. Smoku kapitan, Damian tam gdzieś tam za nimi, Karol, Chudy, Rafał i w bramce Buffon, Cemo. Ostro tutaj atakują teraz żółtki kapitanem, ale za chwilę, bo teraz, ale ładna obrona Przema i niezła akcja Zdzicha.
Brawo, Przemek!
Żółtki z rogu. Kapitanem żółtków jest nasz Kacper Lando, zdobywca gwiazdy meczu pierwszego w tym sezonie transmitowanego. Właśnie teraz Kacper przy piłce. Kacper wybrał Zdzicha, Messiego, Matiego, Wojtka, naszego prezesa WBW i Wandersa. Teraz z rzutu rożnego Wojtuś strzelał. Żółtki rozpoczynają. Wojtek z autu nogą wbijał na brameczkę i tam chyba Zdzichu i ktoś tam wybił. Ciągle wynik 0-0. Wyrównany mecz. Lekka przecierka Zdzicha z Karolem. Młody bomba przy piłce stracił. Wojtek mu ją tam wyłuskał i Przemo efektownym wyjściem zapewnił ciągle bezbramkowy remis. Ale strzał Matiego, ale byłaby brama. Bardzo ładny strzał. Po pewnej konsultacji obu drużyn okazuje się, że Przemo wyciągnął tą piłkę. Zresztą tak mi się zdawało, że ją musnął. Z rzutu rożnego rozpoczynały żółtki. Wojtek znowu przecina od piłki, strzela. Piłka dotarła do Matiego. Na razie w bloku obrona Golasów niezawodna. Karol podał do Damiana. Na drugie skrzydło Damian strzela i Sławuś! <laughs> Znowu Sławuś!
Skutecznie, powiedzmy. Mówiłem, że będzie ciekawo z naszym Sławosiem. Już kontra z drugiej strony. Jednak Zdzichu miał w sumie czterech przeciwników przed sobą i tylko Messiego do pomocy. Wrzuta ładna, ciekawa Matiego i w obronie Chudy z autu żółtki. Prezes, prezes, będzie bomba! Ajajajajaj, łubu dubu, ale ładna akcja, łubu dubu. Brawo, prezes. Mamy tutaj lożę ekspertów, właśnie dotarła. Golasy w akcji, Karol. Messi wyłuskał mu piłkę i ciągnie do przodu. Ale znowu czterech obrońców. Karol go dopadł i młody bomba. Wycofanie do Zdzicha. Zdzichu markował strzał. Kacper, no taka wrzuta niestety do nikogo i tutaj znowu zapowiada się szybciutka akcja, ale Wojtek nie odpuścił. Brawo, Wojtek. A cholera, spóźniłem się. Chudy strzelił ładnie brameczkę. No niestety <laughs> nie wyszło. Słabuś ją tam chyba trochę miał przez moment, ale chyba Chudy dobił. Mamy 1-0 dla Golasów. Brawo, Chudy. Wojtek w obronie, zabawia się tutaj z bombą. Wycofanie do prezesa. Prezes do Wojtka, ale już będzie Wojtek mocno naciskany przez Damiana. Wojtuś trochę w opałach. No i Karol. Messi wybija aucik. Karol z autu dobitka Chudego i Sławuś swoimi szkitkami na rzut rożny albo rzut z autu. Rożny jednak szybciutko wykonany. Z Damianem wymiana piłki. Sławuś leży, przewraca się <laughs> daleko od bramki. Piłka wycofana, Smoku. Nawet celnie do Karola. Chudy atakowany przez Zdzicha. Zdzichu krzyczy, że faul. Wanders od bramki. Wykop tym razem nie uruchomił ani prezesa, ani Wojtka. Zdzichu głową, Mati, co za przyjęcie, ale Karol odebrał prosto, szybko do Damiana. Damian powstrzymywany przez prezesa. Ciekawy, chytry strzał.